Kruklanki to bardzo piękna miejscowość położona przy jeziorze Gołdapiwo. Nie będę ukrywał, że naprawdę robi wrażenie samo stanięcie na brzegu jeziora i poglądanie tych wszystkich przestrzeni. Co prawda to nie Śniardwy, to nie Mamry, ale jednak jest naprawdę bardzo fajnie. I tutaj zobaczcie, jestem tuż przed jedną z atrakcji turystycznych Kruklanek. Za chwileczkę tam do niej pójdziemy. To jest tak, znajduję się w tej chwili na punkcie widokowym i muszę powiedzieć, że miejsce jest naprawdę bardzo imponujące. Widać bardzo dużo i okolica jest naprawdę przepiękna. Jeżeli miałbym kiedykolwiek mieszkać gdzieś poza miastem, to mam marzenie nie właśnie w żadnych górach, tylko tutaj. Po prostu tutaj na Pojezierzu Warmińsko-Mazurskim.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
W Kruklankach znajduje się bardzo dużo atrakcji wbrew pozorom. Sporo militarnych pamiątek po umocnieniach tutaj pruskich w różnych okresach do II wojny światowej włącznie. Nie będę ukrywał, że bardzo ciekawą konstrukcją, przed którą w tej chwili stoję, jest zwalony most kolejowy i robi kurde wrażenie. Tutaj w tej chwili macie jeszcze taki wąwozik, który znajduje się, czy też i rzeczkę, nad którym znajdował się ów most. A teraz zobaczcie, konstrukcja nie ustępuje w <laughs> swojej majestatyczności, powiedziałbym, bunkrom z Wilczego Szańca, które zwiedzaliśmy wczoraj. Trzeba też troszeczkę czasu poświęcić i wysiłku, żeby wdrapać się do góry.
Jakieś 300 metrów przed zwalonym czy też wysadzonym mostem znajduje się jeden z zabytków Giżyckiego rejonu umocnionego, czyli po prostu schron bojowy. Przyznam się szczerze, przejeżdżając <laughs> tędy nie zauważyłem go, dopiero dzięki mapie Google udało mi się go znaleźć. No, nie będę też ukrywał, że dużo z niego nie zostało. Zobaczcie, to co widać tutaj to jest praktycznie wszystko. Strop cały zarośnięty. Tutaj chyba jest zdecydowanie duża część tego schronu wysadzona. Została tylko taka śliczna piwniczka. Będę musiał zapytać Kobry, jakie było jej zastosowanie. Widać, że były szczebelki chyba, ale zostały obcięte. No i to praktycznie wszystko. Mamy chyba tutaj jeszcze uszy do maskowania. Jakieś resztki. Spróbujemy wejść na sklepienie. I to wszystko. Chociaż nie, on nawet chyba nie był wysadzony, bo jest tutaj zarówny na krawędzi. To jest po prostu cała jego wielkość. Malutki, ciekaw jestem, do czego służy. Niedaleko od wysadzonego mostu kolejowego znajduje się kolejny schron bojowy. Prosiłem Kobrę o to, żeby zrobił mały research i powiedział mi, co to jest za schron, ale obawiam się, że ciężko będzie dojść. Znaczy na pewno nie będzie to polski, z tego prostego powodu, że tutaj są tereny, przypominam, cały czas Prus Wschodnich, więc raczej jest to konstrukcja niemiecka. No szkoda, że zniszczona, bo naprawdę robi imponujące wrażenie. Spróbuję wejść do środka, zrobić mały rekonesans. Zobaczymy, czy coś się w środku zachowało. Mam nadzieję, że latarka się przyda i że będzie Wam po prostu co pokazać. Na razie spróbujemy tutaj zajrzeć. Puste. Widać, że to był dach. Widać, że to są te blachy, które służyły, żeby odłamki betonu i tak dalej po trafieniu nie spadały żołnierzom na głowy. Tutaj pęknięcia. Nigdzie nie jest napisane na szczęście, że uwaga, nie wchodzić i tak dalej. Ale trzeba uważać na łeb, żeby sobie go nie rozwalić. Jednak dobry hełm nigdy nie jest zły.
O, tu wnętrze. To, które pokazywałem przed chwilą. A tutaj praktycznie nie zachowało się nic. Czyli nie mogę pokazać wam w środku, jak wyglądało. Chyba że tam gdzieś jeszcze z drugiej strony będzie możliwość. Spróbuję podejść. Dobra, wycofajmy się. Szkoda, że to wszystko tak zaniedbane, powysadzane w powietrze, bo można było wykorzystać choćby i na piwniczki, na jakieś wina, nie wina. Myślę, że pod tym względem Francuzi na pewno lepiej zagospodarowaliby takie budynki. No, śmieci pełno, jak to u nas. Darmowe wysypisko. A zejdę, zobaczymy. Chwilowo nie komentuję, bo nie chcę się w głowę uderzyć. A tu jakieś resztki. Ale też nawet ciężko powiedzieć, jakie było zastosowane, czy jaka wielkość tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że znajdę jakąś informację w Google. To wam powiem, albo też wujek Kobra znowu pomoże. Jesteśmy na dachu. Sądzę, że schron był dość spory, bo łażenia tutaj trochę jest. Nie była to jakaś jednoosobówka. No ale jak już wylecieli w powietrze, to już się nie wróci. No, spory, naprawdę spory. Cały czas łażę po jego dachu, po kopule. Dobra, to będzie chyba tyle. Więcej nie mam co was zatrzymywać. Może jeszcze ze 2-3 zdjęcia i lecimy dalej, bo czeka garnek kocha.
Kolejny punkt widokowy, z którego naprawdę przepięknie widać okolice. Tam sobie ludzie spacerują. Ale nie to akurat przygnało mnie w to miejsce, tylko ciekawostka ostatnią, którą chciałem wam pokazać z cyklu żelbetowych pudełek. Mianowicie tutaj przede mną wystaje niepozorna głowica, czy też góra, czy jak to nazwać, schronu bojowego zwanego potocznie Garnkiem Kocha. Dlaczego akurat ten mnie zaciekawił? Ano dlatego, że wszystkie garnki Kocha, jakie do tej pory miałem okazję oglądać, z reguły to były walce lub też takie w kształcie pocisku, a ten jest sześciokątny. Nie wiem akurat skąd taki kształt, może dlatego, że łatwiej będzie umieścić 6 strzelnic. Jest bardzo mocno zarośnięty i trochę jest strach tam wchodzić, żeby nie wpaść, nie złamać sobie nogi. Nie wiem też w jakim celu on tutaj stał, w sensie czego on miał pilnować, czy też czego pilnować mieli wartownicy schowani w tym schronie, ale tak jak mówię, sześciokątnego jeszcze chyba nie widziałem, jeżeli dobrze pamiętam. Nazwę Garnek Kocha te schrony wzięły od Gauleitera, czyli można powiedzieć władcy tych terenów w czasie II wojny światowej, Ericha Kocha, który stwierdził, że takie schrony należy produkować masowo, a więc tłukli ich pełno. Skubany dość głęboko jest wkopany, tak mi się zrymowało. Zobaczcie, ile trzeba było odgarnąć, żeby dostać się, i tam jest chyba wejście, ale nie będę się tam wczołgiwał, bo jest naprawdę dość mocno zasypane i boję się utknąć. Może kamera pokaże, co w środku. O, tak wygląda i tak prezentuje się. Strzelnice, wejście, nic nadzwyczajnego. Garnek Kocha miał być ostatnim obiektem, który gdzieś tam zwiedzę po drodze, ale okazuje się, że betonu, żelbetonu i innych cudów nikt tutaj nie oszczędzał. Naprawdę nie wiem, co tu było, czy to wszystko była ochrona tego zwalonego mostu, ale zobaczcie, znowu jakaś konstrukcja. Nie mam cholera pojęcia, co to.
Co to tam mogło być? Wygląda na jakiś schron, ale tak zarośnięty i tak głęboko jest wejście, że boję się, że gdybym tam próbował sam eksplorować, że nie wyjdę. A szkoda, szkoda.